Cześć, Lila. Lepisz coś z plasteliny? Co to będzie? Cześć! To będzie coś bardzo apetycznego. Widzisz? To burger. Nie mogę się oprzeć. Niam, niam. Ojej, chyba nie wolno tego jeść. To plastelina. Lila, jesteś taka głodna, że wsuwasz niejadalne burgery? To może zrobić ci prawdziwy posiłek. Wiem kto, babcia, szefowa kuchni i siostra. Chcę jeść. Ugotujcie mi coś pysznego. Co to jest? Fuj! Ogłaszam challenge. Zaraz mała Lila narysuje danie, które chce zjeść. Co to będzie? Galaretka. Bułka z masłem. Zrobię najlepszą galaretkę. Dodam wszystkie odpowiednie składniki i nie zapomnę wymieszać. Jaki piękny czerwony kolor. Zaraz przeleję tę galaretkę do okrągłej foremki na ciasto. Voila! Mam teraz 5 poziomów kolorowych galaretek. Pozostało tylko dodać kilka pysznych dekoracji. Zdecydowanie brakuje tu słodkich truskawek. No i pamiętajmy o kremie. Zrobiłam taki pyszny krem, po prostu palce lizać. Rozłożę go na moim torcie i oczywiście nie zapominamy o wisience, to znaczy truskawce. No słabo to wygląda. Jesteś pewna, że to jadalne? Bo ja mam tu wszystko naturalne. Do galaretki używam własnego dżemu. Mała Lila lubi dżemik babci, więc galaretka też powinna jej smakować. Pozostało tylko wlać ją do foremki. Gdzie ona tu jest? Zęby? Wełna? To nie to. O, tu jest moja foremka. Babciu, twoja galaretka wygląda przepysznie. Jest zrobiona z dżemu truskawkowego? Ojej, wszyscy na ziemię! Babciu, twoje okulary wpadły do galaretki. Co? Zatkało mi uszy. Dobra, pójdę włożyć galaretkę do lodówki, żebym tu tylko gdzieś nie upadła. Gdzie jest ta lodówka? Może tam? Czy ktoś zapomniał wyłączyć piekarnik? Czemu tu jest tak gorąco? Gdzie ta lodówka? Ale wieje, zamknijcie okno, bo przeziębię sobie plecy. Ojej, czy dziś w pogodzie mówili o tornado? Zaraz mnie stąd wywieje. Chyba zbliżam się do lodówki. Zapomnieli ją zamknąć? Ja nie będę tyle kombinować. Wezmę żelki. Po co zawracać sobie głowę gotowaniem, skoro w sklepie można dostać gotowe żelki? Wyjmę wszystkie z opakowania. A teraz zrobię żelkowy torcik z tych słodkich misiów. No super mi to wyszło. Wygląda uroczo.
Oh my God!
O, babcia wróciła. Możemy rozpocząć degustację? Wszyscy są gotowi? Babciu! Poczekajmy chwilkę. Candy, pomóż babci z tą galaretką, jest troszkę zdezorientowana. Hurra! Lila, próbuj.
Wow, jakie słodkie galaretki, zwłaszcza ta z moich ulubionych żelków. Super! Pyszka, chcę zjeść cały torcik. Ojej, pusto. W takim razie nie chcę takiego. Co mamy dalej? Co to? Ta galaretka wygląda jakoś dziwnie, jest taka sprężysta jak piłka. Ale spróbuję. Może to jest galaretka, którą chciałam. Nie daję rady widelcem. Dobra, zjem rękami. Tak pójdzie mi łatwiej i szybciej. Ojej! Co tam jest w środku? Czemu tu są okulary? Babciu, czy to twoje? Zabieraj je. Chcesz mnie otruć? O, moje okulary! Co tam się dzieje? Nic mi nie smakuje. Czy ktoś zrobił coś pysznego? O, wygląda na to, że ten tort ma duże szanse na wygraną. Spróbuję go. Truskawki. Wygląda niesamowicie i smakuje naprawdę, naprawdę dobrze. W porządku, wybieram to ciasto. Nie ma konkurencji. Gratulacje dla szefowej. Co tam narysowałaś? Marshmallow? Wszyscy gotowi? Babciu, umiesz? Oczywiście, że umiem. Co to za pytanie? Lepiej zapytaj mnie, czego nie umiem zrobić. Dobrze, włożyłam już czekoladę do foremki i z wierzchu dałam pianki. Ojej, trzymajcie mnie! Przepraszam, szefowo, dziękuję, Candy, pomogłaś staruszce. Dokąd to ja szłam? A, do piekarnika. Oto i kuchnia. Jak dobrze mieć z powrotem okulary, wszystko widzę. Wkładam naszą foremkę z piankami i czekoladą do piekarnika. Co by tu porobić? A właśnie, dziś leci mój ulubiony serial. Nick pocałował dziewczynę, która jest już zaręczona z innym. O, co za emocje! Co ja mam zrobić? Mam całą paczkę pianek.
Okay.
Spróbuję przygotować coś słodkiego. Ojej, to mały króliczek z pianek. Jaki uroczy. Aż szkoda go zjeść. A co tam u szefowej? Dobrze, już wybrałam odpowiednie pianki, ponieważ używam tylko produktów wysokiej jakości. Moje zakręcone pianki trzeba posmarować słodkim płynnym żelem i je skleić. Dzięki temu wyjdzie mi piankowa lina, nawiasem mówiąc bardzo mocna i długa, ale co najważniejsze pyszna i słodka. Szefowo, kogo zamierzasz złapać taką słodką liną? To nie lina, to wąż? Skoro słodycze wpadły w moje ręce, to są moje.
Oh no!
O nie, zniknęły! To nie jest żaden wąż ani lina, to gigantyczny lizak na patyku. O matko, Nick, dlaczego wypiłeś tę okropną, zatrutą kawę? Mogłeś mnie zapytać, zrobiłabym ci lepszą.
All right.
Ojej, moje pianki są gotowe. Czuję ten słodki, apetyczny zapach. Jakie piękne i pyszne. Zwycięstwo jest moje. Wszyscy gotowi? Babciu, pospiesz się. Kochanie, zaczyna się degustacja.
Oh, really?
Ojej, wszystko wygląda tak ładnie. To lizak? Pianki na patyku? Naprawdę super, jaki ogromny. A co to? Wygląda jakoś dziwnie.
Okay.
Ale jest widelec, więc go użyję. Spróbuję. Pachnie pysznie. Dobra, ale jakieś takie gorące. Zjem jeszcze. Niesamowite. Palce lizać. Mogłabym to zjeść do końca dnia. Pyszniutkie. A co to? Króliczki z marshmallow? Wyglądają słodko. Pobawiłabym się nimi, ale muszę je zjeść. Całkiem dobre, ale jakieś takie dziwne. Daję im milion polubień. Króliczki marshmallow wygrywają. Hurra, Candy, gratulacje! Jesteś najlepsza. Co tym razem?
Ice cream!
Lila chce lody. Wszyscy sobie poradzą? Widzę, że dla szefowej to żaden problem. Oczywiście. Dobre lody robi się z dobrej jakości mleka. To jest okropne. Co by tu wymyślić? Wiem. Gdzie jest moja ulubiona krowa? Tu jest. Dasz mi troszkę mleczka? Dziękuję. Oto mleko wysokiej jakości. Teraz mogę zrobić pyszne lody bez żadnych wątpliwości. Potrzebuję tylko dwóch składników, mleka i cukru. Aby uczynić życie słodkim dla naszej malutkiej Lili. Oto moje foremki do lodów, do których ostrożnie wlewamy przygotowaną masę. Gotowe! Nie chcę długo czekać na zamrożenie w lodówce, więc użyję moich lifehacków w szefowej kuchni. Mam tu specjalny płyn do błyskawicznego zamrażania. Nie mogę zdradzić przepisu, jest zbyt tajny. Znowu wymyśla jakieś chemiczne danie zamiast jedzenia. Ja zamieszałam już lody, a teraz zrobię coś ekstra. Mąka, mleko, wbiję dwa jajka i wszystko dokładnie wymieszam. Zgadnijcie, co to będzie? Przygotuję pyszniutkiego wafelka do lodów. Moja wnuczka to pokocha.
All right.
Wspaniale. Teraz to zawinę, a potem możemy to włożyć do pucharka. Prawie zapomniałam o najważniejszej rzeczy – zamrożeniu lodów. Wkładamy je do zamrażarki i czekamy, aż stwardnieją. Nikt nie lubi roztopionych lodów.
Okay.
No i czekamy.
Fu, mleko? Okropność. Sprite to co innego. Zaraz go zamrożę i zrobię słodki, pyszny lód o smaku Sprite'a. Babciu, ty co, zasnęłaś? Zdrzemnęłam się troszkę. Moje lody są gotowe, możesz wstawiać swoje. Dobrze, wstawiam butelkę i czekam. Mam teraz sporo wolnego czasu. Okej, lody są idealnie zamrożone. Teraz zanurzamy je w różowym lukrze. Młoda uwielbia wszystko, co różowe. W jej pokoju różowy różowym pogania. Jakie słodkie lody robię. Szefowo, jeszcze nie widziałaś moich. Są domowej roboty bez chemii, z mlekiem. Jeszcze moja mama przekazała mi ten przepis. Idealne. Jak wtedy, kiedy byłam dzieckiem. Babciu, nie oblizuj tej łyżki, przecież inni będą jej używać. Ojej, moje lody! Idealnie zamrożone.
What's the matter with you?
Muszę je jakoś wyjąć. Ale jak? Nie pomyślałam o tym. Ale ja zawsze coś wymyślę. Użyjmy piły łańcuchowej. Nieźle. Spadaj, butelko. Uff, no to jest to. Wszyscy gotowi? Super. Można degustować. Mogę? Super, zacznę od tego. Wygląda jakoś dziwnie. Smakuje jak Sprite. Ojej, upuściłam to. Przepraszam, Candy. Wow, jakie słodkie lody. Które wziąć? Oczywiście różową świnkę. Wygląda naprawdę uroczo, próbuję. Wow, świetnie. A co my tu mamy? W pucharku waniliowy rożek. Wygląda pysznie. Rewelka, bombowe lody. Zdecydowanie wygrywają. Babciu, wygrałaś, gratulujemy. Pozostałym radzę się nie denerwować.